Kiedy zacząłem pracować, wiele technologii jeszcze nie istniało, więc pierwsze zlecenia, będąc już jako przedsiębiorca, pozyskiwałem w budce telefonicznej, nieopodal stąd. Rafał Rudnik, jestem przedsiębiorcą, prowadzę firmę transportowo-spedycyjną. Mamy bardzo rozproszony portfel klientów. Mamy klientów dużych, stacjonarnych, wirtualnych. Pracujemy dla sklepów internetowych, dla wielkich korporacji międzynarodowych. Nasze pieniądze są zaszyte w fakturach. Mamy kontrahentów, którzy mają bardzo długie terminy płatności. Oczekiwanie na te środki zajęłoby wiele czasu. W chwili obecnej dostęp do gotówki to jest kluczowa sprawa w naszej firmie. Faktoring odkryłem wiele lat temu dzięki mojej wspaniałej żonie, ponieważ moja żona pracowała w branży finansowej. Kluczową rzeczą w doborze partnera w przedsiębiorstwie, które poszukuje finansowania, jest zaufanie. Faktoring daje mi szybszy dostęp do środków, do bieżącego finansowania. Wtedy, kiedy mamy potrzebę skeszowania się, to faktoring daje radę. Faktoria finansuje nas bardzo sprawnie i bardzo szybko. Dobrze sobie z tym radzi. My z Faktorią dobrze radzimy sobie również. Wszystkie faktury, które są finansowane przez faktoring, powodują i przyspieszają bardziej stabilną regulację finansową wobec naszych partnerów. W Faktorii wykorzystujemy faktoring sprzedażowy. Jakbym ujął faktorię w trzech słowach? Kontakt, zaufanie, pieniądz.
Faktoria. Umożliwiamy rozwinąć Twój potencjał.